Cześć, kochani widzowie. W tym odcinku chciałem wam powiedzieć, że wszystko, co jest stworzone przez Boga, jest piękne. Są tacy ludzie, co mówią, że ta osoba, którą zobaczą na ulicy na przykład, jest brzydka. Dam taki przykład, bo ma nowotwór, albo ma dużo pryszczy na twarzy, albo ma jakiś problem, albo ma złamaną rękę, albo po prostu ma jakiś problem po prostu, to mówią, że ta osoba jest brzydka. A ja powiem tak. Wszystko, co jest stworzone przez Boga, jest piękne. Więc ty i my wszyscy jesteśmy piękni, bo jesteśmy stworzeni przez Boga. I nigdy nie mówcie, że ktoś jest brzydki, bo to jest nieprawda. I nigdy nie zapominaj, że jesteś stworzony na obraz Pana Boga. Więc jesteś piękny. Jesteś piękna. Okej, wszystko powiedziałem. Zostańcie z Bogiem i niech Pan Bóg was błogosławi, kochani.